Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witajcie skarbeczki we wtorek. Dzisiaj mamy wtorek drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, skarby. Kartą dnia dla każdego znaku zodiaku będzie nasz ukochany anielski tarot. Dla Pani Marii i Urbana i dla raczków, które urodziły się drugiego lipca. Wszystkiego najlepszego, kochani. Dużo zdrowia, dużo szczęścia, miłości, spokoju przede wszystkim. Już Wam, kochani, losuję kartę. Właśnie wyciągnęłam z pudełeczka. Usiądźcie sobie wygodnie. Dzisiaj każdy jeden znak, każdy jeden otrzyma mm, kartę dnia. Tak, tak. Kochani, urodzinowi i imieninowi, to jest karta dla Was, a dla każdego słuchacza, który słucha mnie co rano, zostawia łapkę, komentuje ślicznie, będzie ta druga karta w podziękowaniu. A co? Niech będzie. Skarby, bardzo dziękuję, bardzo dużo w weekend, nie powiedziałam, wczoraj przyszło właśnie podziękowań w formie kupienia i postawienia mi kawusi. Bardzo Wam dziękuję, wiecie, że uwielbiam, że co rano do kart oczywiście piję kawusię, także dziękuję Wam z całego serca. I tak jak powiedziałam, dla każdego znaku zodiaku dzisiaj zrobimy mm, kartę. Jeżeli byście przegapili skarby ten odcinek, to wiecie, że macie się kompletnie nie przejmować. Widocznie karta chce Wam coś przekazać ważnego, tak? Kochani, czytania tygodniowe nie widzieliście, są już na playliście. Pierwsza część była w piątek, druga część została wgrana dopiero w sobotę, ale wszystkie, wszystkie są. Czytania na miesiąc lipiec są w playliście, także wejdźcie sobie zobaczyć. Raczki i imieninowi. Kto tam ma dzisiaj urodzinki, imieninki, wszystkiego najlepszego. Nie martwcie się tak, bo jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku.
Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. No i o to chodzi. A co dla mnie i dla Ciebie, drogi słuchaczu, w podziękowaniu za piękną łapkę i cudny komentarz? Słuchaj. Wycisz umysł, ukochany, i posłuchaj naszego zapewnienia, że zadbano już o wszystko. Zachowaj spokój i otwartość, nie martwiąc się o sposób realizacji swoich pragnień. Wyciszony umysł i ciało usłyszy na szybko i wyraźnie. Dlatego prosimy Cię, słuchaj. Może mniej mówić, więcej słuchać? No, no. No, no, co to za mądre karty dzisiaj, słuchajcie. Co to za mądre karty. Aniołki, ym, muszę wyjść zaraz, więc jeżeli nie zdążę Wam zrobić czasóweczkę, to mam nadzieję, że ktoś zrobi i się Wam odwdzięczę, dobra? Zaczniemy od baranków. No tak, aranki, e, aranki. <laughs> Baranki są w swoim e, żywiole, kochani. A z ognia. Przede wszystkim wreszcie się chce, wreszcie mm, można coś zacząć. Nie ma obawy. Możecie coś zacząć od teraz, zmienić coś od teraz. Sprawy pójdą do przodu. To będzie dzisiaj taki dzień, kiedy mogę powiedzieć, wydarzy się coś nowego, coś innego. Działajcie, nie zwlekajcie, nie czekajcie. Możliwe też pożądanie, możliwe też udane sytuacje w, w sypialniach. Możliwe poznanie nowej osoby. Możliwe, że z pewnymi osobami wreszcie będziemy, mm, można by powiedzieć, że może nie to, że nadawać na tej samej fali, ale będziemy się świetnie porozumiewać. Bardzo ładna karta. Bardzo się cieszę, że ją Wam wylosowałam. Odłożę ją na bok. Zapraszamy, moje kochane byczulisie. Dla Was też jest piękna karta z wody. No, bardzo często as wody mówi o miłości, o radości, o serdeczności, o zakochaniu, o tym, że dzień będzie przede wszystkim wesoły, radosny.
Wszystko, co będziecie dzisiaj wykonywać, będzie po prostu zamieniało się w złoto. Macie szansę na poznanie kogoś, macie szansę na nowy dom, na nową pracę. Macie możliwość w swoim związku naprawdę poprawy waszych relacji. No a słuchajcie, jak as kielichów, no to też jakieś dobre, miłe wiadomości, nawet bym powiedziała, bardzo dobre. Co dla bliźniąt, kochankowie. No i bliźnięta, wylosowałam wam waszą energię. Proszę Państwa, o czym karta mówi? O współpracy, o krótkich podróżach, o zakochiwaniu się, o tym, że możecie się pogodzić, o tym, żeby, jeżeli będziecie podejmować decyzje, żeby nikogo nie zranić po drodze. Bardzo dobre zdrowie. Myślę, że wiele z Was będzie zadowolona z tego dnia, bo coś Wam się uda. Ktoś Was przeprosi, ktoś przyjdzie, ktoś coś powie takiego miłego, że podbudujecie się. I o to przecież chodzi w życiu, prawda? Raczulisie. Kochani, koniec kłopotów, koniec problemów. Ostatnio wiem, że wiele z Was troszeczkę tam dźwigała na swoich barkach, trochę tam było. Wiem, ale te zmiany, one nadchodzą. Wiem, że ciężko, wiem, że trudno, yy, ale ta karta mówi, że może za dużo wy wzięliście na siebie czyichś problemów, swoich problemów, zadań, obowiązków. Może coś trzeba zaakceptować, że po prostu się tak dzieje, że jest taki cykl życia, tak? Musicie uważać na stres, bo niestety stres was zżera i tutaj, no wiecie, stres zawsze wchodzi w kręgosłup, boli głowa, więc uważajcie, kochani, dzisiaj na nerwy, tak? Co dla lwiątek? Piątka wody. Żal i smutek. E, powiem Wam, że ja wyczuwam w tej karcie, że żałujecie czegoś, co powiedzieliście, co zrobiliście. Oczekiwaliście, że sprawy pójdą w innym kierunku. Niestety może stać się inaczej. Niestety nie będziecie dzisiaj dostrzegać takich pozytywnych e, zmian czy sytuacji, bo będziecie, tak Wam wejdzie coś do głowy, kochani, że będziecie o tym rozmyślać. Czemu ten ktoś tak powiedział, czemu ten ktoś tak zrobił, czemu to się stało, czemu ja się odezwałam, czemu nie byłam. Wiecie, tysiące pytań, które mielą i mielą się w głowie.
Może uważajcie też dzisiaj z napojami wyskokowymi, żeby się nie bardziej nie rozczulić. Dla panny z kolei trójka kielichów wody. A trójka wody to dla mnie zabawa, śmiech, coś się uda, będziecie świętować, ktoś was gdzieś zaprosi, może goście przyjdą, ale to też karta awansu, to też karta zaproszenia na urodziny, na wesela, to też możecie poznać przez znajomych nową osobę. Nawet jeżeli dzisiaj pracujecie, to kochane panienki, będzie to taki radosny dzień. Może ktoś ma urodzinki, imieninki i będzie fajnie. Kto to wie? Wagusie, <laughs> no a wy też jesteście w swojej energii. Król powietrza to bardzo dyplomatyczny człowiek, więc albo ty dzisiaj, droga Wagusiu, będziesz profesjonalna, genialna, bezstronna, albo też spotkasz takiego człowieczka, który jest ym, bardzo sprawiedliwy. Ym, może wy potrzebujecie dzisiaj rady, może właśnie z tym królem porozmawiaj. Oczywiście mam na myśli mężczyznę, który będzie dzisiaj ważny, ale też karta zapowiada, żeby zrównoważyć względy materialne i emocjonalne, tak? No bardzo ładny dzień, no chyba że singielki tutaj poznają jakiegoś pana, no to będzie bardzo fajny człowiek. Co dla Skorpiona? A dla Skorpiona paź powie-, powietrza. I ja powiem tak, buzia nie będzie Wam się zamykać i uważajcie, bo możecie stworzyć plotkę, której nie było, a która się może roznieść z prędkością światła. Możecie się zachować dzisiaj nietaktownie i też możecie przebywać w otoczeniu osób, które mm, chcą od Was wyciągnąć informacje, żeby, żeby po prostu podać dalej. Bądźcie dzisiaj szczerzy. Uważajcie, bo możecie nagle zmienić plany, ale też nie od Was oczywiście to może zależeć, także możliwe, że um, ktoś dzisiaj coś powie i kochani, kłótnia może być, także uważajcie, bo będziecie dzisiaj dosyć impulsywni, bym powiedziała, no a przy tym szczerzy, a wiemy, że ludzie nie lubią szczerości. Jeśli chodzi o strzelca, paź wody, no mam wrażenie, że tutaj będzie szczera rozmowa, przeprosiny. Mam wrażenie, że ktoś z przeszłości się odezwie. Królowa wody. Tutaj będzie rozmowa. Rozmowa na temat miłości, na temat zamieszkania, na temat, który Was bardzo interesuje. Być może single poznają osobę bardzo wrażliwą, może z duszą artystyczną, ale uważajcie, bo to jest dopiero pierwszy poziom, tak? Także Może dzisiaj e, możecie się zapomnieć, że tak powiem, ale miły, sympatyczny dzień. Jeżeli pracujecie, nie widzę żadnych przykrych sytuacji, tak? Co dla koziorożca? Mm, przy dwójce ognia bym powiedziała, że chyba się spodziewaliście tego, że będzie trudny wybór, że w sumie to nie wiadomo, na czym stoimy, że trzeba pójść pewną drogą w prawo czy w lewo, ale zawsze jest jakiś kłopot, więc jeżeli to jest nowy związek, nowa umowa, no to nie wiemy, co nas czeka, tak? Ale karta radzi, żeby podążać naprzód. Być może dzisiaj na waszej drodze pojawią się dwie fajne osoby, dwie prace i do was należy znalezienie tej dla siebie, tak? Ja uważam, że jeżeli nie wiecie, jaką decyzję podjąć, nie podejmować. Jeśli chodzi o wodnika, dostaliście kartę cesarza, a jest to karta mówiąca o tym, że dzisiaj będziecie jak ten cesarz. Włączy wam się rządzicielstwo. Będziecie chcieli przewodzić, będziecie chcieli opowiadać, mówić, ale też mam wrażenie, że jest tutaj jakaś osoba, która może otrzymać propozycję awansu, bądź będzie dzisiaj ważny mężczyzna, być może baran, ale nie będę się upierać. Uważajcie dzisiaj też na dyscyplinę. I doczekały się rybeńki, ósemka wody, mówiącą, że dzisiaj zamkniecie pewny etap w swoim życiu, czyli coś się udało zrobić do końca, ruszamy naprzód. Możecie ukończyć kurs, a może po prostu chcecie odejść od nudnego partnera, z nudnej pracy, bo będziecie poszukiwać czegoś dla siebie, czegoś, co was podniesie, coś, co ma większe znaczenie. I mam też wrażenie, że jeżeli coś ci nie służy, to po prostu stwierdzisz, to nie dla mnie, pójdziesz w nowe, ale tak jak mówię, dzień zakończeń, rewelacja. Kochani, życzę Wam wspaniałego dnia, wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji. Ja Was zapraszam ponownie. Wszystkiego fajnego dzisiaj. No i moc buziaków Wam wysyłam. Pa, pa!